Siema, siema, Marcin Kryński, 29. Co my mamy aktualnie? Sierpnia, prawie koniec wakacji. Oko Horusa. Oko Horusa, które wam pokazywałem wcześniej, jest konkurs związany z tym konkretnie drzewem. Jeżeli na nie traficie, to z tyłu, tak jak pokazywałem to wcześniej, jest surprise, surprise. And ten surprise, <laughs> jak widzicie, leży tutaj dosyć długo. A co jest z tym surprise? Pokazywałem wam, co jest surprise. To się mieści w Telford. To drzewo jest w Telford, naprawdę istnieje w Telford. Jest to jedyny konkurs w Telford, który robiłem w chwili obecnej. Jeszcze raz przyjrzyjcie się, to jest dokładnie to drzewo. Blisko ulicy, <laughs> dla znalazcy czeka nagroda pieniężna. Może to nie jest kilka tysięcy, ale chyba te złotówki i te funty komuś się przydadzą. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, hej!